Cześć, witam serdecznie. Ja Wam chcę dzisiaj pokazać moje podwórko. Podwórko, na którym, prawdę mówiąc, się wychowałem, a które teraz służy mi do czytania książek. No to zaczniemy od najpiękniejszej rzeczy na tym podwórku. Tu mamy śmietniki. Tu mamy śmietniki, trzepak, ławki, które są teraz właśnie malowane przez Urząd Gminy. Prawdę mówiąc, trochę nawet na moją prośbę. Rozlatująca się huśtawka dla dzieci. Stara piaskownica, nieczynna już, do niczego niepotrzebna. To wszystko trzeba jakoś w jakiś normalny, ludzki sposób zagospodarować. A moja ławka do czytania jest tu, tak ona wygląda. Ja sobie tutaj, moi drodzy, siadam na tej ławeczce. Zawsze przynoszę sobie ściereczkę, wycieram ją. No to wiadomo, z drzew się sypie, kurzu pełno. Kładę sobie poduszeczkę, tak, i biorę sobie książeczkę. Mam nadzieję, że ją wziąłem, wziąłem. Cóż takiego czytam? Książkę wydaną w Związku Radzieckim. Gliniane księgi. Trochę mi trzęsie się ręka, trochę to nie ten, nieładnie, ale myślę, że kiedyś będę miał większą wprawę w nagrywaniu tego typu filmów. Gliniane księgi. Książka o, o tym, jak odkryto pismo klinowe i jak zaczęto e, to pismo odczytywać. A potem jest tutaj troszkę takiej historii, na przykład z Babilonu. To by było na tyle. Ja sobie teraz czytam, a wy jeszcze raz zerknijcie na tą moją, na to moje podwóreczko i powiedzcie mi, co byście tutaj zrobili? Jaki mielibyście pomysł na to, żeby to podwórko zrobić takie prawdziwe dla ludzi? Żeby tutaj i dzieci miały gdzie się pobawić, i dorośli tacy jak ja usiąść, porozmawiać sobie gdzieś tam na ławeczce, podyskutować. Czekam na wasze sugestie, na to, co z tym podwórkiem można zrobić. Bo ja mam taką chęć się za to wziąć i przełamując wszystkie opory, zrobić tutaj porządek, miejsce dla ludzi.